Program FastStone posiada kreator plików P D F. Aby uruchomić taki kreator, trzeba kliknąć menu kreatory i wybrać tutaj polecenie kreator plików P D F. Kolejną czynnością będzie dodanie zdjęć do tego kreatora. Wskazujemy kursorem myszy i klikamy w przycisk Dodaj. Tutaj automatycznie otworzył się folder zdjęcia. Oczywiście można to zmienić, klikając tutaj w pole Szukaj w i zaznaczamy wybrane zdjęcia, które zostaną użyte w tym kreatorze. Następnie klikamy w przycisk Otwórz. Tutaj możemy przewinąć zawartość tego okna Kreator plików. I tu mamy format P D F ustawiony, jakość dziewięćdziesiąt i klikamy w przycisk Utwórz. Teraz program się pyta, gdzie chcesz zapisać ten plik P D F. Ja tutaj wskażę, kliknę w pole Zapisz w, klikam w dysk lokalny C, wskazuję i klikam raz lewym przyciskiem myszy folder zdjęcia, otwórz i tutaj do folderu zdjęcia właśnie zapiszę ten kreator, ten plik P D F pod nazwą kreator P D F. I w tym pliku o tej nazwie kreator P D F znajdą się wszystkie zdjęcia, które umieściłem. Klikam w zapisz. Nastąpiło przetwarzanie. Plik utworzony pomyślnie. Mogę już zamknąć pracę kreatora. Aby otworzyć ten plik w formacie P D F, trzeba posiadać program o nazwie Acrobat Reader. Jeśli go nie mamy, należy go pobrać z internetu, zainstalować i wtedy będziemy mogli otworzyć zawartość tego pliku.